Słuchajcie, moi drodzy, pokażę Wam tak na szybciutko, jak we własnym zakresie zrobić sobie to w garażu. Mianowicie oczyszczenie piasty, tak jak tu widzicie. Czym to zrobić? Później jeszcze jarzmo, jak tu widzicie, bez piaskowania, bez niczego. Pomijam już tutaj te zewnętrzne elementy, skupiałem się tylko i wyłącznie na tych elementach, gdzie idzie blaszka, gdzie koroduje. Później się klocek klinuje w tym z uwagi na to, że korozja wstaje. Takie dopracowanie bez imadła, bez piaskowania można uzyskać dzięki frezom. Dzięki różnym frezom, jak tu widzicie, frezy mniejsze, frezy większe, półokrągłe, na wkrętarkę. Dokładnie sobie to dopracujecie. Nie ukrywam, że troszkę z tym schodzi, żeby to dokładnie zrobić, no ale powierzchnia, widzicie, jest praktycznie idealna. Bez rdzy, bez niczego, to co widać, wszystko do gołego metalu jest zjechane, a tymi frezikami, uwierzcie mi, idzie jak, jak burza. Teraz tak, sam tłoczek wyczyszczony, patrzyłem pod spodem, nie ma żadnej korozji. Dwa, trzy razy wepchnięty, pod spodem jest dany teflon yy, na pędzelek z A T E. Pasta również idzie z A T E na jarzemko, czyli tutaj te miejsca, gdzie, gdzie będzie szła blaszka, później sam klocek. Oczywiście czym to uzyskać, jeśli chodzi o piastę, tak? Tutaj macie, widzicie, szpilki, nie jest tak łatwo podejść, te miejsca są ograniczone, dlatego ja stosuję sobie takie zestawiki, to jest akurat mniejszy, większy, z elementami na rzepie, wkładamy, przeczyszczamy, później jeszcze tutaj naokoło też frezem, tym co wam pokazywałem. Tu są dwie średnice, mniejsza i większa, jakby ktoś chciał, polecam. Polecam tą firmę, jest naprawdę bardzo dobra. Ilość tych krążków wystarcza na bardzo wiele, także nie ma problemu, jeśli chodzi o zużycie. Ja tutaj pracuję tym bardzo, bardzo długo i tu jest wszystko jeszcze nowe, nieużywane z kompletu. Dodatkowo jeszcze tutaj komplecik taki. Także praktycznie, praktycznie tyle. Pod te gumeczki jeszcze idzie smar. Ten sam, który idzie pod tłoczek, czyli dajemy teflon pod te uszczelniacze gumowe. Wszystko składamy, później sobie wymieniamy płyn i praktycznie, praktycznie tyle.